Moi kochani, jŏ właśnie zrobiłam se kawa, właśnie se ja dopijōm. Jest kajś z rana, koło 8, 9. Dzisiej se ubrałam taki kombinezon, żeby mieć lepszy vibe do sprzątania. Dziołchy właśnie, widzicie, lŏtajōm. My bierymy sie za sprzątanie. Dzisiej bydymy sprzątać srogo izba. Tam niy wyglōndŏ nojgorzej, ale jak to wiadōmo, zawsze przi dziołchach coś je do sprzątania. Kaja już właśnie prōbuje mi wyłōnczyć kamera. Chyba widzi, że mamie licho idzie i chce po prostu mamusi pōmōc, tak? Pōmōż tyż mamusi. No. Nie no, ogólnie to myślałam, że trochę lepiej mi pójdzie z tym nagrywaniem. Chodzi mi do pozyskiwania tych subów i tak dalej, ale z drugiej strony to tak zawsze człowiekowi. Jak coś człowiek chce zaczynać, to myśli, że to idzie zajebiście, a tak w sumie nie zawsze jest. Nie tracimy mobilizacji, bierymy sie dalej do roboty. Może prawie sie udŏ. Takŏ małŏ pogawędka, zachęta. A nic nie tracimy, zawsze pamiątka to jakoś bydzie i do dziewczyn, i do mie, to byda mogła zobaczyć, jak to pora lŏt idzie. A nikt nie mówi, że na tym świat sie kōńczy, idzie jakoś inaczyj pomyśleć. Jŏ ogólnie chcã pomyśleć ô tym, żeby sobie kupić jakiś sprzęt do tego nagrywania. No sprzęt, może nie sprzęt, ale po prostu, żeby jakoś te filmy lepiej wyglądały, nie były taki, o, tak ręką trzęsie i tak całe wszystko lŏtŏ. Bo widzã, jak to wyglądŏ, nie jest perfekcyjnie, najlepiej też jakieś oświetlenie. No ale do wszystkiego trzeba dojść. Pomału, pomału, jŏ też sie nie chcã nie wiadomo jak nakryncać, żeby tyż to wszystko jakoś w miara było, nie, że teraz kurde pokupuję, a tu oświetlenie, a tu jakiś namiot, tu jakiś patyk, żeby wszystko było zajebiście, aparat i w ogóle, wydōm na to kupa hajsu, a koniec końców za pora miesięcy stwierdzã, kurde, dziołcha, to nie miało racji bytu, teraz to ino bierze, leży, no nie za bardzo. Kurde, jak patrzę na ten kombinezon, ogólnie dość dużo sił mi to nabierało do sprzątania, ale jak popatrzę na niego, to stwierdzam, że kurde, nawet fajnie wyglądam, tak nawet, czekajcie, tak nawet dość chudo. Wiadomo, po ciążach brzuszek je, może trochę wyglądam jak w ciąży, ale ogólnie, kurde, podoba mi się ten vibe. Nawet si tak myślę.
Niy wiym, czy ino jŏ tak mōm, że mōm wiecznie buty niy do pary ôd dziołchōw. Nic, na razie sobie tu dōm na bok. A później poszukōmy, co. Aha. Wzięłam but niy do pary, a tu sōm dwa do pary. O, meine Güte. Powiym wōm, niy chce mi sie. Zachiny ludzke. Nic, idymy po kōniec. Idymy skōńczyć sprzątać srogo izba, poôdkurzymy se. I wtedy dopija se resztã kawy. No. Wiycie co? To wcale niy je tak, że takie je moje przemyślenie po ôstatnim czasie. To wcale niy je tak, że matki pijōm zimno kawa, bo dzieci im niy dajōm. Przinajmnij u mie. U mie naprŏwdã je tak, że to niy, że pija zimno kawa, bo dzieci mi niy dajōm. Ino pija zimno kawa, bo mi je szkoda teroz siednōńć sie i pić ja. Szkoda mi tego czasu, bo wiym, że jak Kaja stanie, to niy byda już miała tego czasu. Byda musiała abo zrobić, niy wiym, na rynka, abo byda musiała patrzyć, co ôna robi. Byda musiała robić warcij, żeby ôna niy zdōnżyła mi tyle namarasić, żeby to, wiycie, sie jakoś syns miało, niy? Że jŏ sprzōntōm, ôna se lŏtŏ. Teroz mi je szkoda czasu, żeby tam siednōńć sie, przytulać z Lenōm i kawa pić. Wola to se potym zrobić. No ino, że potym to już faktycznie pije sie zimno kawa. Ach, takie moje przemyślenie. Nic samej sie niy zrobi. Idymy.
Tu je drugi, ja po prostu przypuszczōm, że mōj chop je widzi, zanosi do szafki, a niy pōmyśli sie, że w szafce niy ma drugigo, a ône tu potracōm i tu ôn ôstŏwŏ, niy? A potym chce ta wartko ublyc, to niy ma co ublyc. No ja, tak to już je. Chociaż mie było wygodnij z jednym butym łazić, abo... Ach, dzieci, niy pamiyntōm.
Diga a palavra e eu vou saber o que quero fazer.
Niy wiym, czy wy tyż tak mŏcie, że wy nakryntka używŏcie jako miarka. Mi tak zawsze siostra pokazywała, to ja wezmã ta szczęsna. I fertika. Dzisiej myjymy w prōncie, tu by fajnie śnić, ale i dobrze, bo dziołchy w ôstatnich pole już dali tu bidōn i z bidōna pomału, że już trocha przegryziōny, wlatuł sok. Normalnie sie klei, niy? No ja.